Hej, cześć, witajcie. Kolejny odcinek Łowców Skarbów. Razem ze mną jest kolega SierzantThompson. Cześć.
No cześć.
Kolega jedzie na małym, ślicznym Alecto, tak?
Tak, Tedek czwartego tieru brytyjski.
Taki charakteryzujący się jedną bardzo fajną rzeczą, że oni chyba mieli zbyt dużo blachy, która im została po zrobieniu maszyn tych żyletek i z tej blachy poskładali Alecto, ponieważ on ma taki pancerz, że mniej więcej mogły pretendować do tego właśnie, że zrobili go z blachy po żyletkach.
No tak, podwozie tetrarcha i żołnierze niedogoleni zbierali żyletki i tak właśnie powstała ta machina.
A 10, 10 pancerza z każdej strony, no to to rzeczywiście jest. Powiedzmy, że jakby przelatywał nad nim pocisk jakiś artyleryjski, to go powinien znieść. Samym podmuchem. <laughs> Powyginać we wszystkie strony. Dobra, słuchaj, powiedz mi tak coś więcej na jego temat. Jak się nim gra?
No na pewno nie jest to Tedek pierwszego starcia, bo żyletki nie są zbyt wytrzymałe, ale też nie za bardzo da się nim grać na daleki dystans, bo jego działa nie są też za bardzo celne. Ja tutaj jeżdżę na haubicy 94 mm, która jest no jeszcze na dodatek tą haubicą, więc jeszcze gorzej jest z tą celnością.
Mhm.
Także ustawiamy się gdzieś w krzaczku, mniej więcej na środku mapy, mamy dobre kamo. No i strzelamy. Próbujemy różne rzeczy.
Wow. Podjechałeś, strzeliłeś. O, popatrz, no dostałeś bez penetracji, szok.
No.
<laughs> Ale to akurat trzeci tier, więc no gdzieś tam po gąskach poszło. Słuchaj, to jest dosyć szybki Tedek, nie?
No tak, da się nim rozpędzić tak na luzie 50 na godzinę po płaskim terenie.
Mhm. Mówisz, że działo jest niezbyt celne.
Na,
Ile to ma w ogóle penetracji?
tak.
Ja przeszedłem ten czołg z Free Expa 47 na HEK-u i 110 na goldowym pocisku, z tym, że na HEK-u mamy dużo większe obrażenia. Opłaci się w ogóle strzelać z pocisków goldowych?
Ja przez te bitwy, które nim rozegrałem, jeszcze ani jednego golda nie wystrzeliłem. Ja je wożę, tak prawda, jakbym walił w jakiś czołg. Jakbym wiedział, że go przebiję. No bo na przykład w KW1 boję się strzelać z tych goldów, bo przeładowanie też 7,71 przy tym, gdzie KW1 nas masakruje, jest niezbyt fajną opcją. Tak więc wolę już z HEK-ów nawet strzelać, żeby trochę go poharatać przed śmiercią moją.
Mhm. A w ogóle jeżeli strzelasz w KW1, to zadajesz mu jakiś damage, czy taki jest na zasadzie często, często za zero wchodzi? Jak to jest?
Nie, nie zdarzyło mi się jeszcze za zero. Tak, myślę, że za 70 to jednak wchodzi i harata załogę. Tutaj zresztą w tym meczyku też będzie, nie spoilerując, taka sytuacja z KW1.
Mhm.
No zobaczymy właśnie. Właśnie byłem ciekawy, bo wiem, jak jest na przykład na sztugu z haubicą na chwilę obecną i często właśnie później po zmianie, po stracie tej fantastycznej penetracji, jaką miał wcześniej sztug. No ładnie, o za 8.
No, tutaj to chyba właśnie pocisk trafił w lufę i splashem. Tutaj kolejny będzie dziwny strzał. Żyletka pochłonęła.
Pociski oczywiście lecą, znaczy gdzieś tam dostał chyba w okolicach medium. No jak na razie słabo, rzeczywiście.
No czasami dziwne damage.
Powiem tak, fajna jest kwestia lotu tego pocisku, bo to jest oczywiście z haubicy ten pocisk ma taką fajną parabolę, no nie leci prosto, nie, tylko bijesz a, i pięknie, wreszcie, wreszcie jakieś normalne strzały, tak? Nie?
A, się udało.
Za ile maksymalnie strzeliłeś?
Chyba 340, ale w tym dziale fajne jest to, że hecery, które nie są zbyt ogarnięte, często zdejmujemy na hita po prostu jak chcemy, kiedy się trochę chociaż bokiem obrócą, bo hajki mają dużą ignorancję co do kątów pancerza, tak więc wszystko wchodzi.
Mhm. Mhm. No niby 370 średnie obrażenia, czyli tak faktycznie w teorii byłoby gdzieś około 440 chyba maksymalny, także no to już byłoby całkiem fajny damage. Natomiast chyba rzadko kiedy taki damage wchodzi, nie?
Zgadza się. Tutaj
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz tylko na temat tego TDK, bo on jest malutki i on ma chyba jedno z lepszych kamuflaży w grze, nie?
tak, to jest z tego co się nie mylę chyba drugie kamo zaraz po francuskim TDK trzeciego tieru, tak mi się wydaje. Coś tak sprawdzałem właśnie z ciekawości.
Mhm. Mhm. Czyli jeżeli w tym momencie masz na nim żarówkę?
Nie, bo to jest też go z wolnego expa w ogóle zrobiłem tą linię do Alecto właśnie, żeby robić misję na Super Pershinga.
Mhm.
To jest taki totalnie do właśnie gry super, na Super Persa czołg.
No to właśnie, jak ci się sprawuje właśnie, jeśli chodzi o grę na Super Person? No bo wiadomo, że tak jak teraz rzuciło nas na piątki, wrzuciło was na piątki, to jeszcze jako tako, no natomiast jak wrzuci często wrzuca na wyżej?
Nie, szczerze powiedziawszy, często on ląduje na czwórkach, ale na szóstkach już jest naprawdę ciężko.
Mhm. Bo on ma też jeszcze jedną lufkę, takiego spamera, który strzela niesamowicie szybko. I próbowałeś sam tą lufą jeździć, czy nie?
Tak, to jest lufa stokowa i też się nią dosyć spoko grało.
Mhm.
Tutaj trochę tak gadamy sobie z tym pz1c, ale ogólnie fajna się współpraca nawiązała w tym meczu. O, no i tutaj top damage.
No, pięknie, 366.
M7 się akurat troszeczkę zdziwił. Drugie Alecto przyleciało. No, ten Su-85B oczywiście jest. O, widać. Właśnie ten Alecto był chyba z tą stokową lufą, nie? Także uderzył tylko za 60 parę.
Tak.
Jakby był z haubicą, to pewnie by już wykończył ten. Tak prawdę powiedziawszy, niewiele się dzieje w tej bitwie, jak na razie, bo oczywiście udało wam się w tym momencie zniszczyć trzy czołgi i jakoś tak wyrównać ten stan bitwy, ale na razie no, ty masz 1200 damage'u. Powiedz mi tak, średni damage na tym czołgu, jaki jest taki, powiedzmy tak, jeżeli zrobisz ile damage'u, to wtedy jest to dobra bitwa. Na nim akurat.
Ponieważ ja jestem dosyć słabym graczem, to myślę, że tak 600 obrażeń i ja jestem już zadowolony.
Aha,
Bo jak ja nie mierzę wysoko.
rozumiem.
Już jak jest 1000, to jestem w niebo wzięty.
Bo powiem tak, że na przykład porównując to tego TDK z na przykład Su-85B albo z T40, no to tam się robi powiedzmy tak, że te obrażenia w jakiś tam sposób łatwiej z tego, a nie innego względu, tam na przykład lepsza lufa, ewentualnie lepszy zasięg widzenia. W ogóle jaki to ma zasięg widzenia? 309.
400 metrów. 400 równo.
Aha. No, no to całkiem nieźle, to tak prawdę powiedziawszy, bo masz tutaj siatkę założoną, nie? A lornetki nie?
Tak, tylko siatka. Nie, bo no pieniędzy niestety brakuje po tych zakupach czołgów różnych. No i tylko siatka się niestety zmieściła w moim budżecie.
Aha. A szkoda, bo akurat była kwestia tego, że była możliwość, żeby kupić siatkę taniej, znaczy lornetkę taniej, nie?
No tak, tak właśnie.
Jakby. Mm.
Swoją drogą Su-85B również posiadam i zdecydowanie lepszy damage nim robię niż Alecto, ale Alecto jakoś sprawia mi więcej frajdy.
Mhm. No to jest kwestia właśnie tego, jeżeli ktoś lubi grać z haubicą i potrafi właśnie jakoś przewidzieć na przykład czas lotu, bo wiadomo, że czas lotu tego pocisku jest dużo większy i jeżeli jedzie czołg, to musi strzelać z wyprzedzeniem i trzeba wiedzieć mniej więcej, jakie to wyprzedzenie zrobić, prawda?
No zgadza się.
Hmm.
Jeszcze z tego, co zauważyłem, to na tej haubicy ona jest dosyć specyficzna, bo wydaje mi się, że jednak te pociski lecą trochę wyżej niż w standardowych haubicach i tak.
Mhm. No, ogólnie brytyjskie, tak samo jak brytyjskie artylerie znane są z tego, że właśnie mają jakieś takie dziwne parabole lotu pocisku, więc wtedy wyciągają wszystko z zakamyczków. Tak pewnie tak samo tutaj jest z tą haubicą. Powiedz mi tak, bo tutaj na razie odejdźmy od bitwy. Powiedziałeś mi tuż przed bitwą, że już wielu twoich znajomych, kolegów było u mnie na kanale i akurat dołączyłeś do ich grona, także Poczułeś się w tym momencie lepiej, czy znaczy bardziej dowartościowany, tak? Że oni mogli, to i ty możesz.
Tak, stałem się zdecydowanie lepszym człowiekiem, że się tak wyrażę.
O właśnie, o widzisz, to jest to, o co mi chodziło, że to wyprzedzenie, z którym trzeba strzelać, no to musi być znacznie większe na haubicy, aniżeli to. Ja,
No ja jednak nie jestem typowo haubicowym graczem, czy to Hetzer, czy to T40, zdecydowanie jednak wolałem długie lufy niż te haubice tam wbudowane.
mhm, mhm.
No i tutaj właśnie KW1.
79. No ale mu zadajesz obrażenia i to jest najważniejsze. No a oni cię w dalszym ciągu nie widzą? Niemożliwe.
No tak się właśnie dziwię, bo są dosyć blisko mnie, tutaj niby jakieś krzaki są, ale bardzo rzadkie, a haubica to jest jednak gruba lufa.
Mhm,
Ja już myślałem, że jak on tutaj tą wieżę w taki sposób obrócił, to że mnie widzi, ale się jednak myliłem.
mhm, mhm.
Coś tutaj jest podejrzanego jednak z tym.
No, już masz 5 fragów. KW1 się odwrócił wieżę, chociaż ta wieża w dalszym ciągu jest twarda. No ale teraz to już solidnie, za 117, że tak można powiedzieć.
No, jeszcze ten fakt, że tutaj dochodzi fakt, że to są hajek i załoga po prostu ucieka niczym francuscy żołnierze.
Aha. A powiedz mi tak, tutaj załoga już jest na 100%.
Nie, niestety nie, to jest około 87% załoga, bo zbijam gwiazdki i gram ile wlezie też innymi czołgami. Także to jest taki totalna spontaniczna bitwa, takim w miarę nieprzygotowanym tak naprawdę do boju czołgiem.
87%, czyli jakby był dosyłacz, załoga na 100%, to on ma przeładowanie gdzieś 6,5 sekundy? Może tak?
Tak, bo obecnie ładuje 7,71 jak widać.
Aha. Hmm.
No i nie jest to też takie tragiczne przeładowanie swoją drogą jak na takie działo.
No słuchaj, masz 370 penetracji na, znaczy penetracji, damage'u na pocisku, no to to jest już, że tak powiem, ten damage w miarę duży. Czekaj, co im zostało w ogóle? Wolverine. Aha, to jest ten Wolverine, co go strzeliłeś za 8.
Tak, Valentine.
Aha, przepraszam, Valentine. O,
No dosyć twarda bestia to jest.
przejęzyczenie. Mhm.
Tutaj pz1c jedzie spotować. Dosyć fajnie się, jak już mówiłem, współpraca z nim układała.
Nie jest to jakiś twój znajomy, tylko normalny, randomowy gracz, który powiedzmy tak, że odznaczał się większą niż średnia pomysłowością na rozwój gry, tak?
Tak. Tak, aż odzyskuje się wiarę w ludzi, kiedy widzi się kogoś, kto chce współpracować, a nie zajeżdżać ci drogę i wyzywać cię od tego team killerów, kiedy do niego strzelisz niechcący.
Mhm. Mhm. No niestety takich gości jest niewielu. No zaraz zobaczymy, jestem ciekawy, co zrobisz. Tutaj pz1c odwraca uwagę Wolverina.
Aha. No, ładne, ładne. Dobra. Dobry pomysł, ze względu na to, że on się w tym momencie nie może nic biedaczysko już zrobić. No i ostatni? Jeszcze nie. 7 HP.
Tutaj jak widać mu się te gąski tuż przed moim przeładowaniem tego naprawiały, ale nadal się nie ruszą, więc no cóż, może akurat mieszał zupę albo coś takiego.
Wiesz co, jest to med, a medom ogólnie gąski szybciej się naprawiają, więc dlatego też i tak to wyszło, że w miarę szybko się naprawiały. Pewnie jeszcze nie ma załogi na 100%, jeśli chodzi o perka, bo wtedy na pewno by to naprawa byłaby znacznie szybsza. Dobra, oznaka mistrzowska, duży kaliber, specjalista oraz obrońca. O, jestem ciekawy. Czyli 2300 damage'u to jest chyba twój najlepszy wynik jak na tym TD-ku, tak?
Tak, zdecydowanie.
No, porównując, resztę zrobiła w granicach 700, z drużyny przeciwnej najlepszy zrobił 1000, także rzeczywiście zasłużyłeś na miano bohatera tej bitwy. 35 tysięcy do przodu, więc no, nawet nieźle z zarobkami. 2053 expa. No, całkiem fajna bitwa. A, 118 punktów obrony bazy. No to rzeczywiście, że się tutaj trochę nabronił. Fajna bitwa wyszła i mam nadzieję, że jeżeli... Znaczy, zostawiasz sobie Alecto, czy będziesz szedł dalej?
Zostałem Alecto, ale też idę dalej zdecydowanie, bo zachęciły mnie te brytyjskie tedeki.
No, okej, fajnie. Następny będzie już jechał 20 na godzinę, więc już nie będziesz tak cieszył i jechał do przodu. Dobra. Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich moich znajomych i panią T. Nie, nieważne, kto to jest pani T, ale pozdrawiam.
Okej. No dobra, ja to znam tylko pana te z takiego jednego, no, takiego z jednego serialu dawnego, no ale to jest na pewno go większość zna.
A, Super Mariusz.
Dobra, dzięki w takim razie za pokazanie tej bitwy i ja wam mówię do usłyszenia.
Cześć.